No hej, dzisiaj wjeżdża kolejny unboxing, tym razem będzie to Simone Summers. Wiem, że większość ludzi pewnie już ją ma, ale może jeszcze ktoś nie ma i zastanawia się nad nią. Przyszła mi wczoraj w stanie, no średnim jest to pudełko. No ale trudno. Ogółem jest dzisiaj tragiczna pogoda, więc to światło mi dzisiaj będzie wariować chyba cały czas. I nie bardzo mogę coś na to poradzić. Ale przystąpmy do otwierania. I tak się prezentuje lalka w całości. O, patrzę, że słoneczko wyszło. W zestawie, jak zawsze, w Pacific Coast dwie dodatkowe nogi, stojaczek w ślicznym łososiowym kolorze, okularki, torebka i ręcznik. No i oczywiście lala. No i tak, mamy ręczniczek w okulary z napisem Rainbow High. Mamy torebeczkę, w której są, och, darmowe śmieci. Yy, I ona jest taka dosyć twarda. Ma taką teksturę niby skóry. Jest napisy Rainbow High. Ona jest wzorowana prawdopodobnie jakimś, nie wiem, Louis Vuitton albo coś w tym stylu. I okulary, które są bardzo ładne. O Jezu, paproch mi się przyczepił do palca z ręcznika. Takie okularki. Tutaj mają znaczki Rainbow High i są takie szybciutkie. No i teraz przechodzimy do lalki. No i tak prezentuje się lala. Jest naprawdę śliczna. Jeśli chodzi o twarz, to nie widzę jakichś większych wad, poza takimi dwoma kropkami przy oku tutaj, które są ledwo widoczne. Ale to bez problemu zejdzie acetonem. Nawet te, te, te włoski tutaj, o dziwo, też są dosyć e, ładne. Także troszkę szok. Tylko mam do niej takie zastrzeżenia, że te jej włosy są w takim opłakanym stanie, są tak poklejone, że to jest jakaś tragedia. I w sumie no nawet z, z tego stroju nawet nie ma co za dużo oceniać, no bo co ma? Ma tą y, czapkę z daszkiem. No, no spoko, czapka z daszkiem, po prostu bez szału. Gumeczka do włosów, ja lubię te gumki do włosów u nich, także akurat to jest na plus jak dla mnie. Ma na sobie kostium kąpielowy, po prostu jednoczęściowy. I na to ma taką spódniczkę i, i klapeczki, które ciągle jej spadają. Jak widać.
I to w sumie jest tyle, jeśli o nią chodzi. No brakuje mi te, tych drugich outfitów u nich. Ja jestem pewna, że ja przebiorę ją po prostu w jakieś ubranie, nie wiem, od Georgii na przykład, albo coś w tym stylu. Bo jednak no fajnie, fajnie lalki plażowe, ale nie wpasowują mi się jakby w kolekcję trochę, a one mi się jednak podobają. No i szkoda by było, żeby, nie wiem, stały gdzieś oddzielnie, bo mi tam nie pasują designem. No i w sumie to tyle. I dziękuję, pa pa.